Catacombs of Zarnok to nie był klon Diablo, jak mogą sugerować pewne elementy ze screenów. To była autorska wizja.
To tutaj mnie zastrzeliłeś totalnie, nie słyszałem o tej grze, nie miałem okazji o niej przeczytać.
I, i no, w ogóle ten pixel art taki świetny, on mnie od razu kupił, nie?
No świetna muzyka, bardzo podoba mi się ta muzyka, ten moduł i to jest moduł z oryginalnej gry.
Dziękujemy za wsparcie na Patronite.
Kochani, witamy w pięćdziesiątym czwartym odcinku Amiga bez ściemy. No i co, standardowo, jak to zawsze u nas, witamy serdecznie z moim przyjacielem pod tytułem
Rafał Mufa-Chyła i czołowym amigowcem z Piły.
Remigiusz Remik z Kolasa.
Jedziemy!
Jedziemy.
Okej, tradycyjnie powinienem zacząć sprawami organizacyjnymi, ale tym razem takowych nie ma. Natomiast y, chciałem poinformować o wyjściu dwóch czasopism amigowych w ostatnich dniach. Jedno z nich to jest y, no, kultowe już chyba, chociaż dopiero piąty numer czasopismu Amiga Friendship. Tym razem zabarwione mocno scenowo, na mój gust nawet być może trochę za bardzo mocno scenowo, ale wiem, że wy nas dopytujecie o, o odcinek scenowy, więc mamy w planach udział w party latem demoscenowym i zrobienie stamtąd recenzji. Wszystko się na razie fajnie układa, mam nadzieję, że to wyjdzie. No ale zobaczymy, oby, oby się nic nie wydarzyło. Na razie plany są takie, że, że powinniśmy dostarczyć wam film typowo scenowy. No i drugi, drugie czasopismo to czasopismo Amiga N G. To jest totalna niespodzianka, bo chyba nie wychodziło już ze dwa lata i każdy, w tym ja, myślał, że to już zostało, sprawa została jakby pogrzebana.
Ja też tak myślałem.
A tu nagle ni stąd, ni zowąd czasopismo wyszło. Teraz chyba zdaje się, że nawet wyszła edycja na papierze. Tak więc
Tak, tak, bo na kanale Adam prze, przewijał.
tak. Tak więc na pewno, jeśli ktoś na przykład zainteresował się poprzednim naszym odcinkiem, czyli tym o Amidze One A tysiąc dwieście dwadzieścia dwa plus, to z tego co wiem, tam też jest recenzja tej maszyny, więc na pewno będzie to jakieś uzupełnienie do naszego materiału, także polecamy.
I nie wiem, czy ty jeszcze coś chcesz tutaj dodać na wstęp, czy lecimy z mięsem, bo dzisiaj mięso jest naprawdę grubego kalibru.
No, fajnie, że jest grubego kalibru, ale tylko co do tych scenowych odcinków, właśnie to jest takie ciekawe, że przyznam się wam szczerze, kochani, mam cztery odcinki rozgrzebane, żaden nieskończony i nie, nie wszystkie o demoscenie, ale jeden jest o demoscenie.
<laughs>
<clears throat> Mam nadzieję, że w stosownym czasie zostanie ukończony. No ale ten temat właśnie, który dzisiaj wam przedstawimy, no zabrał mi masę czasu i stwierdziłem, że tamte mogą chwilę poczekać, bo mamy petardę. Więc tylko, tylko u nas na kanale.
Jedziemy!
Jedziemy. Siemanko kochani. Chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć niesamowitą historię. Historię o grze, o której nikt nie słyszał. Prawie, przynajmniej w Europie. Gra powstawała w Stanach i my nie mieliśmy o niej kompletnie zielonego pojęcia. Jakiś czas temu przez przypadek trafiłem na świetnego gościa, z którym chciałem przeprowadzić wywiad. Oczywiście się zgodził, ale w późniejszym terminie. Ale mi zdradził pewien sekret. Dam ci namiar na gościa z U S A. Chętnie z tobą pogada. Okej? Więc w tym odcinku zapraszam was na materiał o grze, której praktycznie nikt nigdy nie widział, która mogła być przełomem, bo wreszcie była robiona pod Amigi PowerPC z B-Wizją. Kochani, zapraszam do materiału. A, i jeszcze jedno. Wywiad z moim gościem prowadziłem w formie czatu, więc stwierdziłem, że pewnie nie chcecie oglądać wklejek z czatu, więc w rolę mojego gościa wkleiłem A I, siebie w swoją, ale że wyglądałoby to też dość nudno, więc będzie jakoś to pocięte. Jak to zrobię? Jeszcze nie wiem, ale spróbuję tak, żeby nie było nudno.
Catacombs of Zarnok.
Może na samym początku skupmy się na bohaterze tego odcinka.
Lucas Shadefire Caulder.
Lucas Brent Caulder, znany jako Shadefire, urodził się w Hallett, małym miasteczku w stanie Wyoming. Młody samouk, fan Iron Maiden oraz oczywiście Amigi. Gdy miał czternaście lat, jego wujek podarował mu Amigę pięćset. Zamiast grać, Lucas uczył się programować. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, w wieku dwudziestu trzech lat, kupił Amigę cztery tysiące z akceleratorem PowerPC oraz kartą Cybervision. To wtedy zaczął tworzyć grę, która miała wstrząsnąć amigową sceną.
Hello, Lucas, nice to meet you.
Hey, nice to meet you too. It's always great to chat with someone interested in the story behind Catacombs of Zarnok.
<laughs> Thank you. It's been quite some time since we last hear anything about this game. Can you talk something more about it?
Of course, Catacombs of Zarnok was a labor of love born from my fascination with fantasy and my love for the Amiga. It was an ambitious project, especially for someone working solo. I wanted to create a dark, immersive R P G with dynamic lighting, pixel art, and a unique physics engine. The journey was as thrilling as it was challenging.
Okay, and um, primarily um, that was uh, writing on Amiga with PowerPC, yes?
Yes, exactly. I started on an Amiga four thousand with a Blizzard P P C accelerator. The PowerPC seemed like the future for Amiga, offering more power and potential. I was convinced it could handle the complex systems I envisioned: dynamic lighting, particle effects, and A I. But even with that setup, the challenges were immense.
Catacombs of Zarnok to nie był klon Diablo, jak mogą sugerować pewne elementy ze screenów. To była autorska wizja. Walka z demonami w ruinach Imperium Zarnok, skomplikowana fabuła, dialogi, no i oczywiście rozwój postaci, fizyka pochodni, mgły, portale czasowe. Problem polegał na tym, że Amiga nie była jednak na to całkowicie gotowa. Nawet z PowerPC gra nie osiągała stabilnych szesnastu klatek na sekundę. Złożone efekty, brak standaryzacji w sprzęcie, ciągłe crashe. Lucas nie miał zespołu, nie miał pieniędzy, miał tylko siebie. No i oczywiście kod, który zaczynał go przerastać. So why you moved the project to P C? Because you did it.
I moved to P C because I realized the Amiga couldn't handle my vision. The PowerPC had its limits, and I was hitting all of them. On P C, I had more resources, better tools, and greater flexibility. But even then, it wasn't the same. The magic of Amiga was hard to replicate.
I know, I know. But uh, how did it change things?
Switching to P C changed a lot. Suddenly I had access to C plus plus, Allegro, and more memory. Everything ran smoother and faster, but the soul of the game felt different. It was like starting over, and it drained a lot of my initial passion.
Pod koniec roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego Lucas porzucił Amigę i przeniósł kod na P C. Nauczył się C plus plus i Allegro. Jak to brzmi? Próbując odtworzyć silnik gry na nowo. Wersja na Windows miała więcej detali, lepszy dźwięk i animacje. Ale to już nie było to samo. Pasja zaczęła gasnąć. W roku dwutysięcznym Lucas przeprowadził się do Spearfish w Dakocie Południowej. Wtedy oficjalnie zakończył projekt. Catacombs of Zarnok niestety nigdy nie wyszło. So why was the project ultimately abandoned?
Ultimately, it was a mix of burnout and circumstance. I was financially drained, and the move to Spearfish in ninety-nine meant I lost my main data. It felt like a sign. I shifted focus to web development, leaving Zarnok behind as a fond but distant memory.
Do you feel regret?
In a way, yes, there's always a sense of what if. But I also learned a lot from the journey. It's a reminder that sometimes the process is just as important as the outcome. And who knows, maybe one day I'll revisit it.
Okay, do you have something, uh, more than screens? Some gameplay of your game?
Unfortunately, not much survived. A few screenshots, a black and white printout of the menu, and some unconfirmed A D F builds from the beta tests. It's like a digital ghost, existing more in memory and myth than in playable form.
Okay, but, uh, that was super project. We want to see that maybe someday you will return to that.
I appreciate that. It's heartwarming to know there's still interest. Who knows? Maybe one day I'll dust off the old concepts and breathe new life into Zarnok. The catacombs might not be sealed forever.
<laughs> Okay, uh, maybe you want to say something for, uh, our watchers in Poland?
Sure. I'd just like to say thank you for keeping the spirit of retro gaming alive. Your passion and curiosity mean a lot. Keep exploring those digital catacombs, and who knows what hidden gems you'll uncover.
Co ciekawe, zanim kod gry i sama gra była skończona, Lucas wydał masę pieniędzy na zaprojektowanie i pudełka, i instrukcji, no i opowiadania. Zatem, co zostało po grze? Parę screenów z magazynów komputerowych z września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kilka screenów, czarno-biały fragment instrukcji oraz stylizowana okładka z demonem.
No Remigiuszu, Mistrzostwo Świata, muszę przyznać, że no jestem trochę zawstydzony, bo takie grube tematy ostatnio znajduję, że no cholerka, czuję się tutaj ubogim krewnym na tym kanale. Pamiętam, jak zaczynaliśmy, gdzie tak ty mówiłeś, o ty masz mocne treści merytoryczne, ja tam może trochę odstaję, ale w montażu coś tam nadrobię. No teraz się to zmieniło i ty tutaj zacząłeś górować merytorycznie ewidentnie. No temat gruby.
Ale,
Yy... <laughs> Mów.
ale wy, wyjaśnię, dlaczego tak się stało, bo ja w ogóle pamiętam, że na samym początku ja byłem taki trochę jakby nieśmiały co do tego kanału, do tej kamery i tak dalej. No więc tak, kochani, zebraliśmy się z kolegą po to, żeby w zasadzie jakby uzupełnić pewną lukę na polskim YouTubie, która nam wydaje się dość oczywista. Mam nadzieję, że nie tylko nam. I mam nadzieję, że nie tylko my to obejrzymy. No i mamy zamiar rozszerzyć, może pomóż mi, przyjacielu. Co mamy zamiar?
No, no myślę, że mamy zamiar po pierwsze, tak jak powiedziałeś, tutaj tą lukę wypełnić.
A przez naszą wspólną drogę, przyjacielu, bo my jedziemy dalej na tym samym wózku, czyli jak ja coś wrzucam fajnego, no to, to nie znaczy, że tutaj, wiesz, my ze sobą nie konkurujemy w żaden sposób, tylko niech każdy dorzuca dynamity, pojedziemy dalej. Tylko że wydaje mi się, że przez to, że przez, dzięki temu kanałowi Amiga bez ściemy poznałem tylu wspaniałych ludzi, a że jestem raczej osobą towarzyską, jak zdążyłeś zauważyć.
To fakt, to fakt.
Tak, tak, że ja tam zaraz już jak nawet wywiad robimy, to tam próbuję się gdzieś tam zakręcić.
Milion telefonów.
Tak, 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 tak.
<laughs>
I no i to eksplodowało, nie? I więc to był taki, taka reakcja łańcuchowa, która nie była zamierzona, ona po prostu tak wyszła sama po sobie, nie?
Nie no, fakt jest, że obaj czerpiemy, myślę, korzyści, bo ja też mocno zacząłem zwracać uwagę na montaż, podszkoliłem swój warsztat dzięki tobie. No i też jest fajnie to, że po prostu my siebie nawzajem słuchamy, jak coś nam się nie podoba, to sobie powiemy to i raczej przyjmujemy to do, do wiadomości i staramy się to poprawić, a nie obrażamy się na siebie, co myślę, że no w dzisiejszych czasach też jest rzadkością, ale udało nam się jakoś dobrać. No ale do meritum, do meritum.
Do meritum, do, do brzegu, do brzegu.
Tak, przewertowałem oczywiście wszystkie A C S-y, bo mówię, być może moja pamięć jest zawodna, a były przynajmniej dwa R P G zapowiadane w A C S-ach, ale no nie. To tutaj mnie zastrzeliłeś totalnie, nie słyszałem o tej grze, nie miałem okazji o niej przeczytać. No, obej- oglądając twój, twój materiał w ogóle No po raz pierwszy się dowiedziałem, że coś takiego było tworzone. No fakt, że Amiga, no Amiga to jednak przynajmniej w naszym mniemaniu to jest głównie Europa, tam w Ameryce to wiadomo wideotoster i, i telewizja i filmy, ale nikt tego nie używał, takie jest u nas przekonanie, a nie do końca tak jest, co pokazuje twój film.
Ja też. <laughs> To właśnie jest ciekawe, zaraz wyjaśnię.
I zresztą Hyperion chyba jak podawał statystyki sprzedaży Amiga S trzy dwa, to U S A była bodajże na trzecim miejscu, zaraz po Niemczech i Wielkiej Brytanii, więc owszem, pewnie sumarycznie, procentowo to tam mały jest odsetek amigowców, ale z, zważając na to, że to jest tam, nie wiem, trzysta czterysta milionów ludzi, to to jednak się nazbiera i to jest jakaś społeczność i były tam takie talenty jak człowiek, z którym rozmawiałeś, chociaż no właśnie nie dotarło to za bardzo do Europy.
O!
Chociaż o ile wiem, dowiedziałeś się o tym od Włocha, więc może gdzieś tam dotarło, tylko nie do nas.
No, no właśnie, to może ja wyjaśnię też widzom, o co tu chodzi. To nie jest tak, że ja wiedziałem o tej grze i chowałem to w szafie przed mufą i przed wszystkimi. Mnie to samego zastrzeliło, bo no tutaj muszę, znaczy nie chcę spoilerować, no mamy fajny, fajny wywiad już tam gdzieś nagrany i ten człowiek z tego wywiadu właśnie mówi, wiesz co, dobra, spoko, możemy pogadać na temat tej gry i tak dalej, bo tu akurat będzie gra, która wyszła i bardzo dobrze ją wszyscy znamy, ale mówi, jest majster tych tak, techniczny, a on mówi, kurczę, dam ci namiar na gościa z U S A, może cię to zaciekawi.
Majstersztyk techniczny, dodajmy.
No i wysłał taki, powiedzmy, krótki zarys, mówię, kurde, nie? No napisałem do gościa, on tak dość szybko, tak sprawnie odpowiedział, że umówiliśmy się na, na wieczór na rozmowę. No i poszło i z kapci wyskoczyłem, no bo rzeczywiście, no temat, powiem ci szczerze, kurde, no to mo- mogło być świetne, to mogło i, i mimo, że nie jestem fanem er pe gów, absolutnie, to to bym kupił, nie?
Ja też. Tak, tak, tak.
<laughs> Ale tu widać było, że ta gra była taka, przynajmniej z tego, co z tych materiałów, że właśnie to nie był Diablo taki, kurczę, bo ja nie jestem w ogóle fanem Diablo.
Mm-mm. To był według mnie jakiś tam Knight Lore czy coś takiego, nie?
Wybaczcie mi. Tak, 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 no. I nawet podobne do tej ostatniej gry, która wyszła na Amigę, tylko kurczę, aż wstyd mi teraz, jeszcze ją kupiłem. No kurczę, ta os- nawet omawialiśmy ją w naszych odcinkach.
Tak, tak, wiem. Na R y, chyba. Ro, ro...
Kurczę, no dobra, na, zrobimy to, na, naprawimy to napisem i przepraszamy. <laughs> No dziwne, bo sam ją polecałem, ale dobra. To tak, to coś takiego, tylko że z dużo lepszą grafiką i, i no w ogóle ten pixel art taki świetny, on mnie od razu kupił, nie?
Ja jako użytkownik Amigi tysiąc dwieście właśnie z PowerPC i B-Vision tym bardziej no tutaj podjarałem się oglądając ten materiał, bo to, czego brakowało temu sprzętowi, żeby zdobył większą popularność, oczywiście poza niższą ceną, no ale to jest stary temat w świecie amigowym, To takie typowo natywne gry, bo było dużo, dużo, no trochę było portów typu, nie wiem, Heretic dwa, Shogo i tak dalej, ale w to można było zagrać na pececie, a było mało gier takich typowo PowerPC zrobionych od A do Z na Amidze i dlatego jak robiliśmy, nie wiem czy pamiętasz, Top Gear na Amigę tysiąc dwieście yy, rozbudowaną, czy Top Gear, Top Gear na Amigę PowerPC z włosem, to tam na pierwszym miejscu zawsze był, zawsze był Payback, bo właśnie to była jednak gra amigowa, chociaż też była na sześćdziesiąt osiem K, ale na PowerPC rozwijała skrzydła, ale to nie była konwersja z peceta i ja zawsze dawałem tutaj dodatkowy plus i myślę, że, że to, gdyby to wyszło, to, to mogłoby dać poważnego kopa Amidze PowerPC.
Takiego gamesellera. Oczywiście.
No i druga rzecz, która oczywiście teraz już mówię z perspektywy człowieka, który używa Amigi N G, że szkoda, że no w tym dwa tysiące, w dwutysięcznym roku przeszedł jednak na peceta, bo gdyby poczekał te parę lat dłużej, no to taka Amiga N G rozwiązałaby wszystkie jego problemy, bo tak, wydajność by była zadowalająca, jest C plus plus, jest też w Amiga O S cztery skompilowana biblioteka Allegro, więc wszystkie te narzędzia, których on używał, miałby dostępne od ręki, miałby wydajność i też mogłaby być fajna gra, no ale niestety <laughs> życie się potoczyło jak się potoczyło.
Tak, tak, tak. No.
Cieszę się, że, że nie mówi deklaratywnie nie, że do tego nigdy nie wróci, aczkolwiek no realnie rzecz ujmując trudno mieć nadzieję jeszcze, a szkoda.
Znaczy ja myślę, że jeżeli wróci, to na jakieś współczesne platformy, nie?
Mhm.
Znaczy nawet na mobila jakiegoś, nie? No. Tylko mnie jeszcze inna rzecz tam jakby tak mega zaintrygowała, bo my patrzymy przez nasz, nasz pryzmat Polski lat dziewięćdziesiątych i na przykład jak tam chłopacy opowiadali mm, M D W czy, czy, czy Szymon, czy coś, że, że te pudełka tam, wiesz, w tych drukarniach później, jak już zrobili grę, drukowali, a ten gościu sobie zrobił instrukcję, pudełko, cuda na kiju, a jeszcze nie miał gry.
Być może.
To było takie dla mnie, ale wiesz, bo tam w Ameryce no pewnie zupełnie inne standardy, on tam, tak jak my dzisiaj mamy jakieś firmy poligraficzne, jest to standardem, możesz wyjść sobie na ten i zamówić sobie co chcesz, nawet w dwóch egzemplarzach i zapłacisz za to tam sto parę złotych i, i masz. A no dla nich to był wtedy już pewnie standard, dlatego pewnie no chciał to mieć, wiesz, gdzieś tam na półeczce i ten, może go to motywowało do dalszej pracy.
Tak, tak, tak. A wiesz, ci nasi autorzy, <laughs> z całym szacunkiem, bo nie chcę o nic ich oskarżać, ale kupowali pewnie sami gry na giełdzie, <laughs> więc dla nich pudełko to, to był okej. Damy swoją grę do wydawcy, niech wydawca wyda pudełko, będzie ładnie wyglądać, ale oni sami jakby za młodu, za dzieciaka, zaczynając od tego C sześćdziesiąt cztery czy Commodora, gdzie, gdzie była piracka kaseta i dwadzieścia gier na jednej, to nie byli przyzwyczajeni. I dla nich, wiesz, pudełko, no nikt nie był.
No nikt nie był.
I dla nich pudełko to było gdzieś tam na liście priorytetów na samym końcu, a dla takiego gościa z Ameryki, który pewnie miał ileś oryginałów w ładnych pudełkach, pewnie od tego zaczął.
Pewnie same oryginały.
Nie, no moja gra nie może wyglądać gorzej, nie? Na półce.
Tak, tak, tak. Bo to pudełko mi się w ogóle podoba, nie?
<laughs> Mhm, tak, tak, tak.
Ten, no, no.
No fajnie, że ciekawe, czy to jest tylko projekt, czy on kartonowe pudełko u siebie fizycznie ma na półce.
Nie, nie, no ma, ma, ja to mam. Aha, bo, bo jeszcze no nie, nie zobrazowałem w tej chwili, jak ty oglądasz ten, no właśnie.
Tak, tutaj się przyznaję, że my nie w pełni zobrazowaną wersję komentujemy, więc wy będziecie widzieć więcej niż ja. Natomiast jeszcze teraz mi się przypomniało, no świetna muzyka. Bardzo podoba mi się ta muzyka, ten moduł i to jest moduł z oryginalnej gry.
Tak.
No świetne, świetnie, wpasuje się, tak, wpasowuje się w klimat.
Tam w sumie są dwa moduły.
Ju, już, już jest plus. Mimo że nie powstała, to już coś fizycznego fajnego zostało.
<laughs> Tak, tak, tak. To tutaj dodam też ciekawostkę, że właśnie tam są dwa moduły się przewijają. Jeden jest jakby do menu gry i w momencie jak się otwiera ekwipunek, co też będzie zobrazowane w filmie, a zupełnie inna melodia, znaczy nie zupełnie inna, tylko wolniejsza melodia, ale dosłownie w tym samym klimacie, jest w trakcie gameplayu.
Mhm.
I to też mi się spodobało, bo sobie wyobrażałem tą grę ciągle oczami wyobraźni, że to takie, taka relaksująca, fajna, spokojna gierka, nie że tam tysiąc potworów na ciebie biegnie i ten, tylko musisz myśleć o jakimś ruchu, o tym, czy pójść tu, czy tu, tak na spokojnie. Ta muzyka fajna, no, no rzeczywiście budowała klimat.
Tak, tak. W każdym bądź razie zainspirowałeś mnie do tego typu wykopalisk i no, mam nadzieję, że i ja niedługo jakiegoś specjala zrobię w klimacie, w którym zrobiłeś ty, bo no, materiał dla mnie fantastyczny.
No to super, dziękuję ci bardzo, ale to jak już będziesz tam kopał, to może się dokopiesz do tego Clowns of Devil, którego omawialiśmy kiedyś, bo na mnie to zrobiło wrażenie. I ja miałem taką teorię, oczywiście to była tylko moja teoria, spekulacja, absolutnie nie mam na to dowodu, że ta gra się przeistoczyła na tą grę z PlayStation jeden, czyli Nightmare Creatures. Ale czy tak było? Trzeba byłoby do, dopaść tych gości od Nightmare Creatures i ich dopytać, <laughs>
O jest, jest co szukać ogólnie na pewno, na pewno to musimy zrobić i to nie jeden odcinek wydaje mi się o grach planowanych na Amigę, które nigdy nie wyszły, bo nawet teraz przygotowując się do tego odcinka i kartkując newsy tylko z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, przekartkowałem sobie rocznik A C S, to jest tyle materiałów z tego tylko jednego roku, że szkoda gadać nawet, to prawdopodobnie jest grubszy materiał niż nawet te engine trzy D, które kiedyś też <laughs> musimy do nich powrócić.
które nie wyszły.
No jest tego sporo i na pewno Jeśli były w tych gazetach właśnie screeny i tak dalej, to znaczy, że to nie były tylko zapowiedzi, że coś było robione, więc trzeba by do tych ludzi dotrzeć i z nimi porozmawiać, nie?
Tylko wiesz, czasami z tymi screenami to trzeba uważać, bo <laughs> no bo to mogło być naprawdę coś małego, nie? To, to...
Tak, tak, tak. Wiesz, no idziesz na ryby, zarzucasz wędkę, pewnie dziesięć razy złapiesz małą płotkę, ale w końcu trafisz na szczupaka i no, <laughs> no niestety, no zapewne, zapewne tak, zapewne, owszem, można mieć sto newsów obiecujących, gdzie do dziewięćdziesięciu ludzi z tych stu nie znajdziesz kontaktów, albo nie będą chcieli z tobą rozmawiać, do dziesięciu znajdziesz, ale nie będą mieli niczego do powiedzenia, ale jednego, jednego rodzynka może wyłapiesz, że na przykład było jakieś już wersja beta niewydana, o której nic nie wie.
Dobre porównanie, no ciekawe porównanie. No, myślałbym i myślał, ale bym nie wymyślił.
No, kto nie próbuje, ten, jak to mówią, nie pije szampana.
No tutaj też właśnie biorę to na, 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 na klatę, że bo tam w wywiadzie on mówił, że ma buildy jakieś tam wczesne na A D F-ach, tylko że później się poprawił, ja już tego nie poprawiałem w filmie.
Mhm.
Chodziło mu o H D F-y, a nie o A D F-y.
A, no tak, tak, tak.
No, no i
To było też dość dziwne, żeby gierka na PowerPC i to jest Vision.
no, miała być na dyskietce.
No.
<laughs> No, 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 więc spoko, nie?
I co, chyba kończymy na dziś.
Chyba mamy wszystko.
Okej, trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, hejka.